Jesteśmy w budynku Zespołu Szkół Technicznych we Włocławku, jednej z najstarszych szkół w naszym mieście. W roku przyszłym obchodzimy jubileusz stupięciolecia i z tej okazji remontujemy szkołę gruntownie, a więc robimy wszystkie niezbędne prace, by nasza szkoła wyglądała znakomicie i służyła potrzebom współczesnej edukacji. Jesteśmy w pomieszczeniach, które przeprowadzane są remonty takie klasyczne, a więc wymieniamy tynki, instalacje elektryczne, hydrauliczne i inne, a także w tej części szkoły będziemy robić tynki szlachetne, czyli stiuki i reliefy.
Wspólnie z inwestorem e, wybraliśmy tynki ceramiczne, welur i relief metaliczny, ponieważ pomieszczenia będą intensywnie używane przez uczniów tej szkoły. Natomiast e, na auli e, w części bardzo reprezentacyjnej, w ozdobnych ekranach e, będziemy nakładać stiuk klasyczny w kolorze białym.
Na inwestycji w Włocławku przeprowadziliśmy instruktaż dla wykonawców, którzy mają wykonać trzy efekty. Między innymi stiuk klasyczny, który nawiązuje swoim charakterem do stylu marmoryzacji, do stylu kamienia i antycznego marmuru. Welur, tynk ceramiczny, który charakteryzuje się bardzo dużą odpornością na mikropęknięcia, jest bardzo odporny udarowo. Kolejnym takim z efektów jest też tynk ceramiczny, bardziej masa cienkowarstwowa, relief metaliczny. I tutaj relief metaliczny też pod względem swojej wytrzymałości jest bardzo odporny na szorowanie, ścieranie, na wilgoć i na zmywanie.